Święta idą. Są coraz bliżej. Został niecały tydzień, jak wy to oglądacie. Drifteusz, pisząc to, ma 16 listopada, a tutaj zostały ostatnie godziny do Wigilii. Zobaczmy, co u naszych bohaterów.
Cholera, Konor, wyłaź z tej łazienki!
Sram!
To się zesraj! Mamo, Konor nie chce wyjść z łazienki!
Dzieci, ogarniajcie się. Konor, nie siedź tyle na kiblu.
Mamy, zaraz wyjdę.
No, forma na święta jest. Babcia nie będzie mi gadać, że ja brzuszek mam.
Konor Lernis, wychodź!
Już, już.
A, u nich jak zwykle.
No tragicznie to wygląda.
Co marudzisz?
No patrz, jak ten pokój wygląda na święta.
Dobra, zostaw go tak. Zawijkę robimy. 10 minut na dole, wyjeżdżamy.
Dobra, na spokojnie.
Ja cię, rozwalą mnie te włosy kiedyś.
Nie denerwuj się, już poprawiam. Myło się w ogóle?
No tak, jakieś puszyste się zrobiły. Jak mnie Peter zobaczy, to zabije.
Nie marudź, będzie dobrze.
A co u superbohaterów?
W lewo, nie, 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 trochę w prawo.
Jak ty taki mądry, jak to przenieść, to sam użyj tych czarów.
Dokładnie, a nie my brudną robotę.
A proszę bardzo.
Tragedia z tobą.
Jak chcesz, to mogę cię wynieść z Wigilii.
Nie, dzięki.
Kiedy goście?
No, pierwsi powinni pojawić się do 10 minut. A jednak wcześniej.
Towarzysze, mamy jakiś plan na święta?
Podpalenie choinki? Wiesz, że w tej wielkiej obok TVN-u.
Słabe.
Superbohaterzy robią Wigilię. Może tam się wkraść i zepsuć święta?
Kazi, ty to masz łeb. <laughs> Szykujemy się i lecimy.
Co planujecie?
Zniszczenie Wigilii u Avengersów. Dołączasz się?
Święta mnie nie kręcą, radźcie sobie sami. Wasza ekipa gangu Czerwonego Dresa.
No dobrze, dobrze. Panowie, rozwalamy święta! <laughs> Kazi, cholera, masz te tabletki na gardło.
No, już kupiliśmy. Masz.
Masakra, starość nie radość. 50 lat na karku.
Los pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Kawasaki, stripper Kago. Kawasaki, Crico.
Grażyna!